Z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych Szkoła Podstawowa nr 12 w Bełchatowie zorganizowała turniej piłki nożnej ku czci żołnierzy wyklętych. To wyjątkowe wydarzenie sportowe połączyło ducha rywalizacji z pamięcią o bohaterach, którzy walczyli o wolność Polski. Turniej zorganizowano w sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej nr 12 i wzięły w nim udział reprezentacje z zaproszonych szkół.
U nas na sportowo to ten turniej piłki nożnej pod hasłem ku czci żołnierzy wyklętych jest cykliczną naszą imprezą, a w tym roku jeszcze dodatkowo obchodzoną w ramach stulecia odzyskania praw miejskich przez miasto Bełchatów. Wspomniałam już tutaj zawodnikom, że dzisiejsze rozgrywki to takie połączenie ducha sportowego z upamiętnieniem bohaterów walczących za naszą ojczyznę.
Chętnych, by wziąć udział w turnieju, nie brakuje.
Nie brakuje, mamy 6 szkół z miasta, jest trójka, czwórka, ósemka, dziewiątka, trzynastka, no i my gospodarze dwunastka. Zainteresowanie było dość duże, w zespołach są również dziewczynki, to są zawodnicy z klas piątych i szóstych.
Uczestnicy spotkali się punktualnie o godzinie 9. Najpierw omówiono zasady gry, po czym drużyny przystąpiły do rywalizacji na boisku.
Cieszymy się, że tak wiele drużyn odpowiedziało na nasze zaproszenie. Jest to impreza cykliczna, więc cieszymy się, że poza rywalizacją sportową uczniowie też mają możliwość zagrać w turnieju, który poświęcony jest żołnierzom wyklętym, czyli też nutka historii, ale też sportowa rywalizacja.
No właśnie, przygotowania były trudne, ciężkie?
Myślę, że wszyscy obecnie, każdy z uczniów ma możliwość w tak wielu dyscyplinach, sportach uczestniczyć, trenować, że wielkie przygotowania nie muszą być. Oni cieszą się, że mogą rywalizować i to jest dla nich najważniejsze.
To jest ta rywalizacja, ale w duchu fair play.
Ależ oczywiście, no innej możliwości nie ma. Tu jest sport wraz z zabawą. Zresztą przez te wszystkie turnieje, cykle, które się odbywały, zawsze była miła, fajna atmosfera. Zawsze zakończenie turnieju było z wielką pompą i myślę, że zawiązało się tu również wiele przyjaźni między grającymi.
I nie brakuje też właśnie reprezentantek płci pięknej.
Tak, i to szczególnie cieszy, czym bardziej, że polska piłka kobieca idzie do góry w Europie, co widać. My również w Bełchatowie możemy pochwalić się reprezentantką kraju, zresztą nieskromnie powiem też moją podopieczną Klaudią Jedlińską, która w tej szkole zaczynała swoją przygodę z piłką, teraz już gra w reprezentacji Polski, we Francji w lidze, więc dla tych dziewczyn jest to też wzór, którym się kierują, a dziewcząt w Bełchatowie jest coraz więcej trenujących, co cieszy i mam nadzieję, że tak będzie dalej.
W każdym rozgrywanym spotkaniu nie brakowało emocji, a zawodnicy wykazywali się ogromnym zaangażowaniem i sportowym duchem.